Nieubłaganie zbliża się premiera nowego CS-a. Poza tym mamy mnóstwo innych gier kompetytywnych, jak dajmy na to mój ulubiony Fortnite. Którą myszkę dla pro playerów warto wybrać w takiej sytuacji? O tym przekonać się dzisiaj. Zapraszam do oglądania. No i przy okazji nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału.
When I was young, my daddy said, gotta keep one eye open in your bed.
Razer i Logitech to marki, które dominują dłonie graczy profesjonalnych w ostatnich miesiącach. Wchodząc na jakiekolwiek listy dotyczące gier e-sportowych, możecie być pewni, że napotkacie wskaźniki tych dwóch marek. Dlatego wśród wybranych modeli nie mogło zabraknąć u mnie Logitech G Pro X Superlight, poza tym dwóch opcji od Razera, DeathAdder V3 Pro, no i Viper V2 Pro, a całość uzupełniłem jeszcze o myszki Xtrfy, mianowicie M8, no i MZ1 Wireless, który został stworzony przy współpracy z Rocket Jump Ninją. Szkoda jednocześnie, że do dzisiejszego zestawienia mimo usilnych starań nie udało mi się pozyskać żadnej myszki Zowie, które bardzo często występują na różnego rodzaju rankingach, ale trzeba przyznać, że lista myszek używanych przez proplayerów jest znacznie szersza i pojawiają się tam niszowe opcje jak Lamzu, Pulsar, Endgame czy dajmy na to Waxy, które w ostatnim czasie też jest coraz częstszym wyborem. No ale skupmy się na tym, co znajduje się obok mnie. I tutaj od razu mała uwaga, mówimy o myszkach drogich. M8 to 499 zł, chociaż w ostatnim czasie pojawia się często w promocjach za 419. MZ1 559 zł, G Pro X Superlight też 559, Viper V2 Pro 579, no i DeathAdder V3 Pro 589 zł. Kwotowo to wygląda trochę tak, jakby producenci bardzo do serca wzięli sobie hasło 500+, patrząc na nasz kraj, chociaż Asus to już w ogóle na 800+ chyba zaczyna się przygotowywać. Ale przejdźmy już do rzeczy. Myszki z kategorii e-sportowej są lekkie. W ostatnim czasie przede wszystkim lekkie. Każda z nich waży niewiele. Logitech to 63 gramy, Razer Viper 59 gramów, DeathAdder ponownie 63, MZ1 61, a najlżejsza i chyba najbardziej barwna jest M8 z wagą 55 gramów. I powiem Wam zupełnie serio, spodziewałem się, że M8 ogólnie będzie większa i cięższa, a tutaj przychodzi do mnie myszka, która pozostaje dosyć malutka i chyba najbardziej oryginalna pod kątem czy to designu, czy też pewnych rozwiązań względem reszty, no bo port ładowania znajduje się z boku. Ale zaraz, zaraz, jak to? Ano tak to. Myszkę w sytuacji ładowania podpinamy właśnie tutaj. I wiecie co? To jest wygodne. Początkowo zareagowałem natomiast zupełnie inaczej, pewnie tak jak większość z Was, że będzie to nietrafione rozwiązanie. Tymczasem nie dość, że zyskujemy na tym idealną krzywiznę klików głównych, aż do samego krańca myszki, no to jednocześnie przewód nie plączy się na froncie w sytuacji ładowania, nie ma impaktu na ruch myszki, nie potrzeba żadnego mouse bungee, no i w takiej sytuacji przewód podobnie jak na froncie nie koliduje z chwytem, czy to palmem, czy fingertipem, czy też claw gripem, więc ten przewód po prostu nie przeszkadza. Ale skoro mówimy o myszkach bezprzewodowych, wspomnę tylko, że spośród tej piątki najpopularniejszy we wszelakich rankingach G Pro X Superlight nadal korzysta z micro USB.
Serio, kochany Logitechu, to wymaga aktualizacji. Patrząc na ostatnie premiery Logitecha, myślę, że prędzej czy później możemy spodziewać się G Pro X Superlight 2, gdzie to USB-C na froncie wyląduje. Wróćmy jeszcze na chwilę do wymiarów, a co za tym idzie chwytu. Które z tych myszek trzyma się najlepiej? No, chciałbym odpowiedzieć na to wszystko dosyć prosto, ale to takie proste nie jest. I to są dwie myszki, które pozostają moim zdaniem najbardziej uniwersalne. Mimo że prywatnie kształtu połączonego z wymiarami G Pro X Superlight jakoś niespecjalnie lubię ostatnio, to wiem, że lwia część osób uzna go za najlepszy wybór. Niemal symetryczny, dobry układ przycisków, brak udziwnień, wysoki centralny grzbiet. Jest to shape, który idealnie sprawdzi się w palm gripie, claw gripie, ewentualnie w fingertipie, jeżeli macie bardzo, ale to bardzo duże dłonie. Natomiast jeżeli poszukujecie czegoś bardziej płaskiego, no to tutaj mamy Vipera V2 Pro. Jego grzbiet jest niższy, przez co jego rola w typowym claw gripie, ewentualnie fingertipie będzie duża. DeathAdder V3 Pro względem poprzedników został ewidentnie przeprojektowany. Wciąż jest to myszka o kształcie ergonomicznym, duża, no i moim zdaniem najlepiej wpada albo w szponę, albo w palma, ewentualnie mieszaninę tych chwytów. Fingertip tutaj odpada. Natomiast zapytacie, co z Xtrfy? No okazuje się, że to są moje faworytki. Agresywny claw grip, palmy przy mniejszej dłoni czy fingertip na M8 wypada wyśmienicie. Nie spodziewałem się, że ten mikrus jako myszka będzie leżał w łapce tak dobrze. Jestem nawet zdania, że M8 spokojnie można nazwać takim G Pro X Superlight Mini. Naprawdę, całościowo układ jest bardzo podobny, po prostu ta myszka jest mniejsza, no i jeszcze ten spadek przycisków.
Mmm, so good.
Ale jeżeli mam wybrać pod kątem kształtu i chwytu moją ulubioną myszkę, no to to jest faworytka MZ1. Mogę o niej powiedzieć dużo dobrego. Myszka, która jest do chwytu claw, a przede wszystkim fingertipa. Powiem więcej, to ona sprawiła, że fingertipa pokochałem. Chwyt, którego zawsze unikałem, tutaj ze względu na możliwości modyfikacji pupki, stał się moim faworytem. Dodatkowo pod spodem znajdziemy regulację środka ciężkości. Dorzuciłem od siebie szklane ślizgacze, no i jest to aktualnie moja myszka daily od 7 miesięcy. Doświadczenia z chwytu, z agresywności, z precyzji niesamowite. No dobra, kształty znamy, chwyty znamy, a jak z taką ogólną jakością wykonania? Viper, G Pro X Superlight M8 to są myszki wykonane najlepiej bez dwóch zdań. Każda z nich solidna, świetne tekstury na opcji Razera i Xtrfy. Dodatkowo Razer i Logi dorzucają jeszcze grip tape'a. MZ1 z racji użytego tworzywa i elementów wymiennych, no nie jest może aż tak idealna, zresztą jego tekstura jest gładka, połączona z dziurkowanym korpusem, to po prostu nie każdemu podejdzie. A całościowo jestem trochę rozczarowany tym, jak wypada DeathAdder. Jego tekstura jest gładka, nie najprzyjemniejsza, całe szczęście tutaj znowu są grip tape'y. Przejdźmy do przełączników. I tutaj wszystko zależy od prywatnych preferencji. Razer oferuje optyki, Logitech pozostaje na Omronach, a Xtrfy to Kailh GM80. Razerowe optyki mają najbardziej satysfakcjonujący, ale też przy codziennym użytkowaniu najlżejszy klik. Swoją drogą, zaczepiając jeszcze o rolkę w Razerach, no to niestety ta w DeathAdderze moim zdaniem jest najsłabsza z całej partii, pozostaje taka najlżejsza, najmniej precyzyjna. Natomiast patrząc na pozostałą czwórkę, No tutaj chyba najlepszej rolki nie jestem w stanie wybrać. Każda ma na swój sposób świetne kółko, twarde, wyraziste. Dla mnie prywatnie M8 i Viper mają tutaj idealny balans oporu i skokowości, ale Logitech też jest świetny. Wracając do Switchem, w Logi optymalne, klasyczne, bez szaleństw, takie ok, chociaż tutejszym Omronom ufam w perspektywie czasu, najmniej mówiąc o wytrzymałości. Z kolei Xtrfy to Kailh GM80 i tutaj możemy liczyć owszem na chrupkość, ale jednocześnie na wyższą twardość aniżeli w Razerze. Tylko jak w ogóle używanie tych switchy przekłada się przykładowo na opóźnienia? Przy pomiarach 25 prób MZ1 oraz M8 dały mi identyczną średnią, mianowicie 3,6 milisekundy na kliku. DeathAdder V3 Pro zamyka się z klikiem średniej 1,5 milisekundy, Viper V2 Pro odrobinkę gorszy, mianowicie tutaj mamy 1,8 milisekundy, a Logitech G Pro X Superlight sięgał 2 milisekund równiutko. Ale Razer ma jeszcze jedną przewagę w przypadku obu myszek, czyli 4000 Hz. Pozwala to zmniejszyć opóźnienia kliku DeathAddera V3 Pro do raptem 0,7 milisekund, a Vipera V2 Pro do 1,1 milisekundy. Problem dosyć prosty. Taki odbiornik nie znajduje się w zestawie z myszkami, trzeba go dokupić oddzielnie. Natomiast jeżeli faktycznie zależy Wam na najniższych opóźnieniach kliku, no to wówczas Razer znajduje się w topce. A jak wygląda sytuacja z sensorami? One są też z najwyższej półki. Hero 25K w Logitechu, Razer oferuje swojego Focus Pro 30 000, no i jeszcze 3370 w MZ1 oraz 3395 od Pixarta w M8. Jak one się sprawdzają? Próby dokonałem na 400 dpi dla każdej z myszek. Logitech G Pro X Superlight średnio 16,4 milisekundy, Razer DeathAdder V3 Pro 17,1 milisekundy, Viper V2 Pro 16,4 milisekundy, identycznie jak Logitech, MZ1 17,3, M8 15,4 milisekundy. Nie są to jakieś spektakularne różnice, na pewno nie są to różnice, które sprawiają, że jedna z tych myszek aktualnie nadaje się do śmieci, mówiąc o e-sporcie, a inna będzie królem, chociaż trzeba przyznać, że znowu Razer i ich 4000 Hz potrafił te kilka dodatkowych milisekund pozyskać na korzyść gracza, ale jednocześnie 4000 Hz na Razerze w niektórych grach powoduje problemy, bo dajmy na to w Fortnite wciąż takie wysokie odświeżanie objawia się tym, że mamy delikatne ścięcia przy rotacji kamery, więc na to trzeba zwracać uwagę. Zresztą, gdyby 1000 Hz było znacząco gorsze niż 4000 Hz w Razerze, no to wtedy większość graczy sportowych korzystałaby z Razera, a jest trochę inaczej. Wszystko dlatego, że takie myszki to nie tylko wyśrubowane parametry wewnętrzne, to także wygoda, dopasowanie do chwytu. I jeżeli coś całościowo nie leży nam w ręku, to nawet najlepsza specyfikacja nie sprawi, że będziemy ogólnie najlepszymi graczami. To spójność wszystkich cech w rezultacie wpływa na najlepsze wyniki. I pod kątem cyferek w dzisiejszym zestawieniu faktycznie Razer może wypadać najlepiej. Mamy najlepszą gładkość ze względu na 4000 Hz.
Najmniejsze opóźnienia, ale do tego wszystkiego trzeba dopłacić, a taki DeathAdder V3 Pro boryka się jeszcze z jednym problemem, mianowicie myszka przy podniesieniu ewidentnie ma kłopoty z wyważeniem i czuć, że każdorazowo myszka ucieka ku prawej stronie. Miałem pewne przypuszczenia, zacząłem śledzić, jak myszka zbudowana jest wewnątrz, no i bateria umieszczona z prawej strony sprawia, że po prostu to wyważenie jest trochę gorsze. Identycznie sprawa wygląda, chociaż w trochę innym kierunku, w M8, której pupusia jest ewidentnie za ciężka, bo myszka odchyla się do tyłu, a te trzy, czyli G Pro X Superlight, Viper V2 Pro, no i jeszcze MZ1 z regulacją od spodu są najlepiej wyważonymi myszkami i tutaj kontrola podczas ruchu oraz podczas uniesienia jest najciekawsza. W takich myszkach jest jeszcze kilka istotnych aspektów, mianowicie ślizgacze i każda z nich startowo serwuje PTFE, ale Logitech ma ślizgacze ewidentnie najgorsze. Prym wiedzie tutaj DeathAdder V3 oraz M8, a w środku stawki MZ1 i Viper. W przypadku mojej MZ1 dodatkowo zostały zaimplementowane szklane ślizgacze Superglide i one początkowo, owszem, są bardzo, ale to bardzo gładkie, ale jednocześnie tracimy na precyzji ruchu. Dopiero po jakimś czasie, kiedy pojawiają się pewne mikroryski, te ślizgacze są moim zdaniem w takiej odpowiedniej kondycji, jeżeli chodzi o połączenie precyzji oraz płynności każdego jednego przesunięcia. Reasumując zatem, która z tych myszek jest tak naprawdę najlepsza? Jeżeli mówimy o suchej specyfikacji, o suchych cyferkach, no to myszki Razera aktualnie wiodą prym. Zresztą patrząc nawet na Vipera 8K, czyli 8000 Hz, on otwiera praktycznie każdy ranking, mówiąc o opóźnieniach. Niemniej moim zdaniem DeathAdder V3 Pro nie jest myszką najlepiej wyważoną, bo wygoda to kwestia gustu. No i pre-travel na przyciskach też jest tutaj największy. G Pro X Superlight będzie myszką najbardziej uniwersalną i wciąż wartą polecenia, chociaż tutaj ślizgacze moim zdaniem do wymiany, a jeżeli poszukujecie mniejszej alternatywy, no to M8 jest świetna, chociaż M8, podobnie jak MZ1, cierpią na inny, moim zdaniem dosyć duży problem dla dużej części graczy, mianowicie tutaj wszystkie modyfikacje wykonujemy poprzez kombinację przycisków, nie ma dołączonej aplikacji, co nie zmienia faktu, że w takim ogólnym rozrachunku, nawet jeżeli tej apki nie mam, to MZ1 jest moim faworytem, ale tutaj nie chodzi wyłącznie o moje prywatne preferencje, tylko także o to, jak te myszki spisują się w konkretnych zestawieniach. No więc na koniec ustawienia myszek od pierwszego do piątego pod kątem poszczególnych opcji, czyli performance, chwyt palm, fingertip, chwyt claw, bateria, no i mój prywatny ranking na koniec, od pierwszego do piątego miejsca po spotkaniu z każdą z tych myszek przez dłuższy czas. No i co? Temat mamy chyba wyczerpany, ja zatem mogę zabierać się za kolejne materiały przygotowywane specjalnie dla Was, także subskrybujcie kanał, no i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się ciepło, cześć!